Gramy dzisiaj w GeoGuessera, czyli grę, w której zostajemy wyrzuceni na Street View i dzięki wskazówkom musimy rozpoznać to miejsce, a następnie zaznaczyć je na mapie. Im bliżej będziemy, tym więcej punktów dostaniemy. Dobrze, zaczynamy duela. Przeciwnik troszeczkę mniejsze elo ode mnie, chociaż moje elo też nie jest wcale takie duże, ponieważ nie ukrywam, że miałem lekką przerwę, ale dobrze, zaczynamy. Pierwsza runda Stany albo Kanada, tak na pierwszy rzut oka. Okej, język francuski, więc najprawdopodobniej jest to Quebec, Kanada. Nie zastanawiam się, klikam Ottawę. Czemu Ottawę? Znaczy no Ottawa niby łapie się w Quebec, ale czemu ja nie kliknąłem w Quebec, tylko w Ottawę? Laga złapałem, ale w sumie wychodzi na to, że dobrze, że nie kliknąłem w Quebec, bo tak jestem trochę bliżej. Co my tutaj mamy? Flaga Malty. A czy to się zgadza? A no tak, kierownica po prawej stronie, jesteśmy na Malcie, więc szybko gesujemy. O, w ogóle tam konik sobie idzie, siema konik. Okej, przeciwnik też ogarnął, ale ja byłem trochę bliżej. Runda trzecia. Pierwsza myśl Chile i ja bym przy tym został, ponieważ to auto jest takie dosyć charakterystyczne, mi się wydaje, dla Chile, chociaż poczekaj. Nie, dobra, zostaję przy tym i klikam północ Chile. I myślałem bardzo dobrze. 111 od celu, przeciwnik dał w Ekwador, zadajemy mu ponad 3000 damage'a. Cieszy mnie to, cieszy mnie to. Runda czwarta. Slowcam, Japonia, dobrze widzę? Tak, dobrze widzę. Od razu mamy też tablicę, ale mnie to cieszy. Central Hirosaki. Hirosaki. Nic mi ta nazwa nie mówi, ale zaraz poszukamy. Tutaj jest Hirosaki, okej. Mamy tutaj Hirosaki, ono jest na południe, czyli my jesteśmy na Hokkaido? Próbuję. Jeżeli ta informacja będzie prawdziwa, to wydaje mi się, że dzięki temu możemy wygrać. No, tak jakby spoko, ale no źle to jakoś obliczyłem, ale byliśmy po prostu troszeczkę nad tym Hirosaki, a nie od razu nad Hokkaido. Nie wiem, dlaczego tak daleko od razu wyleciałem, ale dobra, przeciwnik ma 1200. Już widzę, że jesteśmy w Kirgistanie. Charakterystyczne tablice rejestracyjne, oczywiście charakterystyczne auto, cyrylica, więc Kirgistan, tak jak powiedziałem przed chwilą, klikam w Biszkek, przeciwnik zna, bardzo dobrze. No w ogóle chyba nie mówiłem o tym, ale będzie mi miło widzę, jak zostawisz łapę, jeżeli nie subskrybujesz kanału, jak zasubujesz i możesz w komentarzu napisać, czy chcesz więcej GeoGuessera. To wygląda mi na południe Afryki, taka moja pierwsza myśl. Jeszcze patrzę na niebo, nie, tu nic nie ma. Kury! Kury! To wie, ten wie. Mam bardzo mało informacji o tym miejscu, ale no wydaje mi się, że jest to RPA, może jakaś Botswana. Okej, była to Botswana, tutaj przeciwnik 50 km bliżej. Bezpiecznie sobie kliknąłem, ale okej, runda siódma, 2,5 damage, żółte tablice rejestracyjne. Taki klimat to jest na pewno Izrael, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Klikam po środku Tel Awiwu i oczywiście Jerozolimy, więc zobaczymy. Ale przeciwnik jest bliżej znowu. No i tutaj już zaczyna być niebezpiecznie. Potrójny damage. Okej, język.
Wygląda mi na turecki. Istanbul, więc może to jest po prostu Istanbul, ale nie musi być, ale ja dam w Istanbul. Stambuł. Istanbul czy Stambuł? Przeciwnik dał, nie wiem, jakąś losową miejscowość, my w Istanbul, był to Istanbul, no i wygrywamy. Elo wzrasta, wszystko spoko.